Już dziś zamów nową płytę kamerzysty na kamerzysta.store bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku wszyscy zostaniemy podzieleni na pary, na podwójne pary. Jest nas 6 osób, bo dzisiaj nie ma niestety z nami szofera i zostaniemy przez 24 godziny bezdomnymi. Czy jesteście na to gotowi?
Tak. Na co?
Na to...
Dredziarz już patrz,
No właśnie widzę, że dredziarz już wczuł się chyba za bardzo w rolę i już jest jak ten bezdomny.
On powinien do śmietnika wskoczyć, a nie na...
Ty, dredziarz, poszukaj może jakichś butelek, bo zaraz zaczynamy challenge.
Niech zrobią tego, jak to się mema, kiedy zaczyna tracić fame.
Dobra, ty się nie odzywaj. To co, od czego zaczynamy? Może od tego, żeby się podzielić na jakieś grupy, co? Co wy na to?
No przecież już o tym powiedziałem, dredziarz, nic. W każdym razie dzielimy się na grupy.
A, on jest.
Kto chce być z kim, możemy sobie wybrać. Ja chcę być chyba z Karin. Pamiętaj, Karinka, ja ciebie zadłem nawet jak będę bezdomnym.
Czemu ze mną? Ja może chciałam być z kimś innym.
No bo pamiętaj, nie chciałabyś takiego bezdomnego faceta?
Karina by cię zostawiła.
Co nie?
Żartuję, żartuję.
Zostawiłabyś mnie, jakbym był bezdomny?
Nie. Wiesz, co jest właśnie
Czy w ogóle po co gadasz?
Karinka, no powiedz.
najgorsze, że ona właśnie by cię nigdy nie zostawiła, nie? Obojętnie co byś jej zrobił.
Makijaż mi ścierasz tą ręką brudną, nieodkażoną.
Zostawiłabyś mnie, jakbym był bezdomny, czy nie?
Znaczy jakbyś był bezdomny, to ja też bym była bezdomna, no to raczej byśmy się trzymali razem.
Aha, no w sumie racja. No ja dzisiaj zostaję bezdomny. Wyjdziecie do auta. Do auta po kamerę. Ale co ty robisz, dredziarz?
Co ty we mnie kluczykami rzucasz?
On jest
No tak.
Będziesz...
Pogięło cię?
Co ty w niego kluczykami rzucasz?
bezdomny, więc on nie ma
Nie, mają wziąć tylko kamerę.
Powiedz w ogóle...
Wy też musicie wziąć kamerę, także idziecie z nimi. Ja idę. No wy! Tutaj idź do swojego kochanie.
Ja nie chcę, bo ona jara szlug i śmierdzi od niej.
Przytul swojego męża! Przytul swojego męża, no pokażcie ludziom!
Nie jak pali, bo śmierdzi.
Ale ja palę, on nie lubi,
Jesteśmy w miejscu publicznym.
Ja nie lubię, jak ona pachnie jak ta menelica, no i co?
kiedy jak ja palę i...
W każdym razie w dzisiejszym odcinku zostajemy bezdomnymi na 24 godziny, także cóż, no wystarczy się teraz podzielić na pary i musimy przetrwać do jutrzejszego dnia, do godziny 11:00. Pewnie challenge tak się skończy wcześniej, ale postaramy się być po prostu w dzisiejszym odcinku bezdomnymi. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. No i cóż, zapraszam Państwa do oglądania. Po godzinie 24 spotykamy się na dworcu centralnym. Wiecie, każdy wie, gdzie jest dworzec centralny. Wiolka, i tak widać dym z tego papierosa, więc nie ukryjesz się, że jesteś
Wiolka tam sypia, no to wie.
Się nic ukrywać, będziesz zbierać dzisiaj kiepy, to będzie jasne, nie?
palaczką.
Także mogę ci już coś
Nie, ja już mam
<laughs> Bez
zostawić.
Nie, ja mam papierosy, świeżą paczkę mam.
kitu. Ale to musisz oddać.
Nawet dwie.
Ale nie
Oddawaj to!
Nie możesz!
możesz.
Oddawaj to!
Będzie kiepy wyciągać.
Będzie zbierać takie
Będzie kiepy.
Ej, to jest
dopalać końcóweczki ziemi.
Ej, nie, żeby nie było, każdy wyciąga wszystko, co ma z kieszeni, tak?
Ale to jest logiczne, bo możemy mieć tylko telefon.
To tak jakby myśmy sobie żarcie nabrali.
Mam tylko telefon, nie mam nic przy sobie, nawet nie wziąłem mojej torby.
Ja zaraz was przeszukam.
Ty jesteś chyba
Zaraz
Nie wziąłem jej nawet.
chory.
was przeszukam. Zaraz was przeszukam.
Ty jesteś chory.
To my też możemy sobie jedzenia nabrać w takim razie, tak?
Nie, wszystko
Ja nie mam
Jeżeli ona może wziąć papieros.
na ławeczkę.
jedzenia, ale ja na pewno papierosów nie oddam.
No musisz, no niestety, jesteś
Wszystko chowamy do samochodu.
Nie ma, nie.
bezdomna. Jesteś dzisiaj bezdomna.
Dobra, ale bezdomni też mają na papierosy czasem, tak?
Ale nie
Chowamy
No to powiemy
wszyscy mają.
wszyscy to, co trzeba schować.
na kamerze, że ktoś mi kupił, tak?
Niestety, jesteś bezdomna.
Nie, nie jesteśmy oszustami, tak jak ty, Wiola.
No tak, tak, pewnie, zwłaszcza ty, nie?
Dobra, wszystko odkładamy w autku i zaczynamy odcinek.
I lecimy na miacho. To ma być!
Nie lubią nas tutaj.
Nie pozwolę na to! Od razu te takie sprzeczności losu.
Dobra. Wiola, torebka dla mnie przede wszystkim. Przemacaj ją, dredziarz.
Weź przestań!
No przemacaj ją, masz ją sprawdzić.
Ona jest obleśna, nie chcę jej dotykać. Nie Nie no, jaszczur!
Sprawdzić, czy nic nie ma. Jaszczur!
Od tego, jaszczur jest od tego.
Jaszczur! Jaszczur!
Drzazga mi się w nogę wbiła, patrz.
No to już widzisz, masz zalążek jakiegoś brudu jako bezdomny. Dobra, słuchaj, wyciągasz, znaczy no, musisz się przemacać, nie? I sprawdzić, czy nie ma nic przy sobie, bo nic nie może mieć przy sobie.
Czemu ja akurat?
No bo ty jesteś jej chłopakiem.
No to zabierz jej po prostu torebkę, no.
No to zabierz jej torebkę.
Jaszczur, kochanie!
Dobra, ty. Do śmieci, tak?
No nie! Wiolka, czego ty nie rozumiesz?
Ale nie do śmieci!
No nie, no nie! Chociaż jak jesteś bezdomna, to możesz wyciągnąć.
O, znalazłam torebkę.
Nie, nie, nie.
Dobra, Karinka, ty masz coś przy sobie? Też masz torebeczkę. No niestety musisz oddać torebeczkę.
Ale to są moje portfeliki dwa.
Ja przeszukam Karinkę, wszystkie rzeczy położymy na masce i zaczynamy odcinek. Nie możemy mieć nic, oprócz kamery i
Ale nie,
My nie
telefonu.
może...
jesteśmy oszustami, kto jak kto.
Ej, wydaje mi się...
Wydaje mi się, że ty jesteś oszustem.
Brońcie, Panie Boże.
Widać ci źle z oczu patrzy.
Nie jestem oszustem.
Do bagażnika schowajcie wszystko. Okazało się, że nikt
Potwierdzisz ludziom, że nic przy sobie nie ma?
nic przy sobie nie masz.
I
Potwierdzisz to
Potwierdzam.
ja też nie mam.
widzom?
Mam telefon, ale telefon
Potwierdzam, że...
Ja muszę
mogę mieć.
Tak, wszyscy nie mają nic oprócz telefonu, także...
siku gdzieś.
No cóż, ja również nic nie mam, mnie nie sprawdzili, ale ja nigdy nie oszukuję, więc...
A to właśnie.
Ale oszust.
Co, chcecie mnie sprawdzić, czy nic nie mam? Nie, po prostu chcieliście mnie pomacać.
Nie, nie chcę się ciebie dotykać.
A to?
To też bezdomni nie mają takich rzeczy.
No ale ja mam suche usta.
A mnie nie obchodzi, że masz suche usta.
Ona mogła gdzieś między fałdami schować, na przykład szluga. Mogła.
Wiolka?
Mogła.
No tak, w tuszczyku tutaj może jakaś folijka.
Ty, a jak w ogóle zarobić na swoją narzeczoną?
Zmieściła.
Ja?
No.
No ja już coś wymyślę, ale to będę brał dla siebie, nie dla niej.
Aha, czyli...
No, a co ty myślisz?
No dobra, no okej.
A my po prostu sobie poradzimy, ponieważ jesteśmy najlepszym duetem i największymi
My po prostu sobie poradzimy, jesteśmy kotami.
Dobra,
kotami.
Ja będę brał to, co ona weźmie i to, co ja.
zaczynajmy ten odcinek, bo przedłużamy. Weźcie kamery z auta, ja biorę Karinkę i lecimy. Macie
A auto zamknę.
Pierwszej, mam nadzieję, że zginiesz na tej ulicy, rozumiesz?
kluczyki do auta. Wiolka, nie, ty masz, ty...
Będziesz zdychał, umierał pod blokiem.
Elo, weźcie kamery i zaczynamy odcinek.
Na ziemi, na glebę.
To co, Karinka, robimy jako pierwsze? Co robią bezdomni?
No, nie wiem, no chyba usiądziemy.
Masz śmietnik, dawaj.
Na jakiejś ławce sobie usiądziemy.
Dawaj.
Kluczyki mamy.
No tak!
Wszystko wziąć z powrotem.
No ale no to chyba nie oszukacie, co?
No brońcie, Panie Boże!
Nie będę grzebać w śmietniku, jak masz ochotę. Ja na przykład głodna nie jestem.
No co, no trzeba coś poszperać, no. Patrz, no lody jeszcze trochę zostało, chcesz?
Nie, robaki latają koło tego.
No a co jak jesteś bezdomny? Ty, ciastko jakie. Chcesz?
Nie chcę, nie
Nie chcesz trochę ciastka?
weź.
No ale dobre, no.
To smacznego.
No czekaj, ja zobaczę, no.
No nie jedz tego, może to jest zatrute.
Jakie zatrute?
Dobra, masz te kluczyki, frajerze. Masz.
Ja spróbuję.
Jabłecznik?
No, nawet spoko. Chcesz spróbować?
Nie.
No to nie, no. Ja ci powiem tak, nie będzie ciężko wcale. Ja mam pomysł, jak zrobić, chodź.
Dobra. No nie.
Weź, Karina, zajrzyj, no zajrzyj do tego śmietnika.
Daj mi spokój.
No zajrzyj, no zobacz, wiesz ile tam może być drogocennych rzeczy.
Nie. Ale to ty wymyśliłeś ten film, to sam sobie grzeb w tym śmietniku.
Proszę ciebie, Karina, zajrzyj. Zajrzyj do tego śmietnika, weź rączkę.
<laughs> Nie.
No nie boli to, no zajrzyj do tego śmietnika, no.
Nie, ja ci mogę ewentualnie pomagać albo kamerę pomóc trzymać, nic więcej.
No to słuchaj, to może pójdziemy na dworzec.
A co tam ciekawego jest?
No przychytrzę ich po prostu. Jak pójdę pierwszy na dworzec, Boże, jeszcze nas pobiją tutaj ta lokalna.
Dlatego nie powinniśmy w ogóle się kierować tutaj.
To słuchaj, pójdziemy na dworzec i ja pójdę pod automaty, ja wybiorę kasę z automatu.
No. I co sobie za to kupimy?
No nie wiem, coś do jedzenia, bo ja jestem głodny, nie wiem jak ty.
Nie, ja nie jestem.
Ta szarlotka nie była jakaś smaczna. Chodź.
Ej, stary, musimy To zrobić w starym, dobrym stylu.
No. Czyli?
My myślisz, że my sobie nie poradzimy? My sobie poradzimy.
No my sobie poradzimy najlepiej, bo to...
Jesteśmy najlepszym duetem.
Tak, oczywiście.
Wiesz, co musimy zrobić?
No dawaj.
Wyżebrać. Jak najgorsze, jak nizina, totalna nizina.
No oczywiście, że żebrać. Żebranie jest najlepsze. Jaka nizina, tak? To jest fajnie, to się żebra.
<laughs> No, tak jest fajnie, jak czasami tak robię. Dobra, chodź, pójdziemy w tamtą stronę i na pewno kogoś znajdziemy.
No i dobra, no i gitara.
Dobra, stary, jakie te patenty tam były?
No nie wiem, nie wiem. Pierwsze co No ja pamiętam, stary,
Pamiętasz coś z tego? Ja coś też pamiętam. <laughs> Stare, dobre czasy! Dobra.
Trzeba powiedzieć, że chcemy kasę na jedzenie, nie na alkohol.
To jest podstawa.
Tak, to jest podstawa. Zawsze jak się tak mówi, to człowiek sobie myśli, o tak, oni są dobrymi ludźmi.
Dobra, i co tam jeszcze?
No nie wiem, na kolana myślisz, że jak padnę, to dadzą więcej?
No dobra, spróbujemy, może się trochę zbłaźnimy, ale dawaj, musimy znaleźć miejsce.
Dobra, popróbujemy wszystkiego. Dobra.
Nie popychaj mnie.
Karinka, pod ladę i sprawdzasz, wyciągasz kasę, nie?
Ja nie będę pod żadną ladę.
No dawaj.
Ja mogę ci kamerę podtrzymać. Ty jesteś tym mistrzem.
No nie, no. Karinka, sprawdź.
<laughs> Nie.
No sprawdź, no ty też musisz umieć, no dawaj. Sprawdzaj.
Boże święty, no.
O, widzę, że już masz patent, żeby zapalić latarkę.
Coś powiem o podejrzanym zachowaniu. Zaraz ochrony kolei zaraz przyjdzie.
Sprawdzaj. I co, jest coś?
Nic oprócz brudu.
Trzymaj kamerę, ty nie umiesz po prostu szukać. Ja zaraz coś znajdę.
Ja. Ciekawe.
Dlaczego nic nie ma?
Dlaczego?
Bo to trzeba inteligentnie zrobić. Z drugiej strony. Chodź tu, patrz. Chodź, Karinka, z kamerą. Pa. 5 złotych.
Nie.
2 złote. Czekaj, coś dalej jest. A, grosik.
Ale się ludzie dziwnie na nas patrzą.
Karina, byś zarobiła pieniądze, to by się nie patrzyli, tak?
Dziwnie.
Mogłaś pogrzebać w tym śmietniku, to nie byłoby przypału żadnego, jakbyś pogrzebała w tym śmietniku.
Nie będę grzebać śmietniku, bo ty tak chcesz.
No dobra, ale mamy 7 zł 1 grosz, to co, sprawdzamy więcej automatów?
No sprawdzamy.
Patrz na mistrza, nie? Patrz, jak to się robi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O Boże. O, spadł. Gdzieś tam pod to wleciało. To nie starczy już. Kolejne 2 złote. Ale przypał, no.
Tak?
Chodź. Okej, my z Karinką zarobiliśmy już jakieś 18 zł. Ona zamiast zbierać pieniądze, to tylko się patrzy, jak ja to robię.
Jak nie udostępniłam ci latarkę, nie przesadzaj.
No dobra, no nic nie zrobiła tak naprawdę, bo latarkę w telefonie... Wow, latarkę w telefonie to ja też mam. No ale cóż, no jakoś sobie radzimy. Mamy ile? 18 zł?
No to będzie to coś dobrego.
18 zł, czyli starczy nam, żeby przeżyć do jutra, tak wiecie, no jest ciepło, więc nie ma jakiegoś większego problemu, możemy przenocować nawet w parku, ale będziemy mieć na picie i jedzenie, także nie będzie tutaj jakiegoś większego problemu.
W parku.
Na czemu nie w parku?
Już mamy klucze do domu, możemy wrócić. A nie, są w aucie.
Ale na tym film polega, że nie możemy. Ja mam klucze do auta, ale to nie zmienia faktu, że nie możemy do niego wejść. W każdym razie zobaczmy, jak oni sobie radzą. Mam nadzieję, że teraz nagrywają, także przejście na nich.
Jestem kebaba.
No i co? No to sobie musimy uzbierać na chcesz kebaba, nie?
No ty musisz mnie zbierać, kochanie.
Jakiś złom poszukamy czy coś, puszki, te sprawy. Albo coś na grubo znaleźć i jednorazowo dużego zanieść. Co ty myślisz, że...
Ale możemy też wypłacić pieniądze, co myślisz?
Jak wypłacić?
Trochę tak oszukać. Ich tutaj i tak nie ma.
Głupia jesteś?
O, i tak by się nie dowiedzieli.
No ale to już jest bez sensu wtedy te w ogóle odcinek.
No dobra, no ale ja nie chcę, nie mam ochoty cały dzień bez pieniędzy być.
Coś takiego zrobisz. No i co z tego? No ale taki jest odcinek, nikt nie ma ochoty, tak? Chodź i szukamy coś.
Kebab!
Ty, słuchaj, tam widzę, on jest dostawca od jedzenia.
Co?
Zapytaj się, czy tam na jedzenie, bo jestem głodna.
Co będziesz żebrać? Ja zbieram se puszki i se zarobię.
No dobra, no zarobimy chyba, chciałaś powiedzieć, prawda?
No my. No to na razie nic nie zebrałaś.
No ja zaraz zbiorę.
No to chcesz, to idź się zapytaj, no co?
No nie, to ty masz iść się zapytać, ja będę kamerować.
Dlaczego ja mam się pytać?
No ja idę z tobą, no ale ty się zapytać.
Babie pewnie prędzej dadzą, a nie nic.
No dobra, ale ja będę obok ciebie, to też powiem coś.
Co?
No chodź.
No ja będę za ciebie chodził, zrobiłabyś coś sama.
No zrobię, zrobię.
A to w ogóle jest sklep z jedzeniem?
Chyba tak, nie wiem.
Co mam zapytać?
Czy ma jedzenie jakieś, czy tam dają bez...
No gdzie ci pani da jakieś? Przepraszam bardzo, ma pani jakieś jedzenie, żeby dać? Nie ma nic. No i widzisz, i co? Na pewno? Nic?
Bo jesteśmy troszeczkę głodni, nie dałoby rady. Proszę pani, co ja pani mam dać?
No widzisz i co? Kto ci da tobie za darmo jedzenie? Ty pomyślałeś, że trzeba sobie zapracować.
No dobra.
Nie ma na skróty, ty.
Co?
Jeszcze jakbyś ty była na kolanach i bez gaci, to może by ci dali, a tak to nie wiem.
Ty jesteś okropny. Chciałbyś mnie taki...
Dobra, bierz worek. O, patrz, widzisz?
O, to się chociaż zapytamy, czy dadzą nam worek, co?
Patrz, ile tu pieniędzy leży. Zobacz, patrz, pieniądze, to są pieniądze. Bierz worek i ja wkładam tam i zbieramy.
Dobra, dobra.
Zobacz, kurtka jest. Może byśmy komuś sprzedali.
No ty.
Czy ona wygląda chyba na taką w miarę?
Ale że na Instagrama?
Bo telefon mamy, nie? Wystawimy szybko na OLX-a i napiszemy, że szybka sprzedaż za... No za dwie dychy to ktoś na szybkości na pewno weźmie.
Od nas kupią. No na pewno, to dobra, jeszcze chodźmy, zobaczmy w tych śmietnikach.
Nie? No patrz, jaka kurtka, przecież to cała jest normalna.
Widzę!
Nic jej nie jest, działa. Dobra, to kurtkę mamy, puszki mamy.
Dalej szukam puszek, ale to musimy wystawić na Instagrama chyba, to na szybko ktoś kupi. Powiem, że to moja.
Patrz, waga. Pa, działa. Mamy już dwie rzeczy na OLX-a i puszki.
A, widzę.
Dobra, lecimy dalej. Pa.
Chciałam tą pralkę.
No my chcieliśmy tą pralkę, on pierwszy się do niej rzucił. Tyle złomu by było.
No, zrób coś, jaszczur. Zrób coś.
No, a co ja mam mu zrobić?
No ale no, nam zabiera pralkę.
No to pogadaj z nim.
Mogliśmy ją mieć.
Ale on coś chciał tylko jakiś kabel. Reszta została, to zaniesiemy na ten złom jeszcze z powrotem.
I spadło ci. Tak myślisz?
No bo za te puszki to za mało dostaliśmy.
Ej, idzie, idzie, idzie. A to już nie...
A czemu całej pralki nie?
Kabelki na opalenie.
A cała pralka na złom nie opłaca się?
A po chuj stal brać jak 20 groszy za kilo.
Tak? Nie opłaca się?
Tak.
To jakbyśmy wzięli pralkę, to ile dostaniemy za nią na złomie?
No weźcie sobie, jak chcecie.
Ale ile byśmy za nią dostali?
Ile byśmy dostali?
Grosze, ja tylko sobie silnik jeszcze wyciągnę i chuj.
Tak? No ale to... A teraz?
No.
Bo byśmy chcieli ją wziąć właśnie na złom, tą praleczkę.
No dobra, no to to. Co on robi? Ja się go boję, jaszczur.
On będzie tym kamieniem wyciągał silnik? On powiedział, że silnik chce wyciągnąć.
Ja się go zaczynam bać, bez kitu.
Po co on robi, ty? Nawala tym kamieniem w to.
Dlaczego on w to nawala, jaszczur?
No mówi, że silnik chce wyciągnąć.
To w takim czymś jest silnik, tak? Silnik to się tak nazywa? 5,20 ze złom. Tylko tyle, rozumiesz? To takie coś.
No, a co chwilę zbieraliśmy, co ty myślałeś, że 100 zł dostaniesz?
To by, ja myślałam, że bezdomni dostają za to więcej. Ja mam w dupie, tego nikt też nie kupi.
No weź to, może ktoś kupi tą kurtkę.
Nie kupi tego nikt!
No ja nie będę za tobą biegał, gdzie ty idziesz?
20! 5,20!
Zbieraj to, no co ty robisz, ty?
No to jest tylko 20, co my za to kupimy? Kebaba jednego.
Gdzie? Nawet nie. Bułki se kupimy i tyle. Zbieraj. No i co?
Chociaż bułkami nażremy?
Rzucałaś i tak zbierasz. Po co rzucałaś?
Proszę cię, ty byś potrzebował 10 bułek, żeby się nażreć. 20.
No dobra, raz można się przemęczyć. My tak nie będziemy żyć całe życie, tylko dzisiaj.
Ta, a potem będę słyszała, głodny jestem.
Mam lepszą propozycję przed tym klękaniem. Ty później będziesz klękał, ja na pewno nie będę klękał.
Mhm. Dobra. No dobra.
Zaczepimy kogoś.
Kogo?
Ej, siema, przepraszam, mamy do was sprawę. Taka oferta może się już więcej nie powtórzyć.
Tak. Mhm.
A mianowicie chcemy wam zaproponować bardzo dużą promocję na Instagramie za chociaż 5 zł.
Nie, słyszę Instagram.
5 zł chociaż, za 5 zł.
Ej, ziomalki!
Bo nagrywamy taki film do
Ziomalki, dajcie piątaka, no! Ej, ty wyglądasz na takiego miłego.
5 zł chociaż. Chociaż 5 zł za duże, duże promo.
Daj piątaka.
Oni nie wiedzą, co robią. Oni tracą teraz naprawdę wielką, wielką promocję.
Daj piątaka, mordeczko.
Nie dasz 5 zł?
Dawaj piątaka!
No daj te 5 zł, no! Nie możesz mi dać 5 zł? Żydzisz mi? Dobra, zawijamy od tych lamusów!
To...
A co za lamusy tam ci ludzie, to jest jakaś porażka, nie? Znajdziemy kogoś innego.
Nie zrobimy tak, nie zrobimy tak.
Ej, nie możemy się pokazać, nie będziemy klękać.
Coś za coś musi być.
Coś za coś, tak.
O, patrz, jakiś ziomeczek idzie.
Ty, jakiś ziomek idzie.
Ty, dawaj go.
Leci. Ej, możemy ci coś zaproponować.
Wiesz, ja przecinkę Ej, ziomuś?
Chcesz się pokazać przez bardzo dużą publikę?
Ej, przez publikę trzymaj dychę, ziomek, to robię.
Co?
Tak od razu?
Wchodzę sobie na bit, żeby bawić się słowem.
Co jest?
Od razu dycha.
Ty się w Szczecinie urodziłem, tak to prowadzę.
Dzięki, stary!
Człowiek ze mną. Ja jestem sobą, lecę, bo płonę, chłonę swoją duszę.
Ameryczka! Dobrze, wariat, dzięki za dychę.
No ziomek, zobacz, jak to robię. Jestem Sewerym, jestem szczery, wiesz mi swoje imię.
Wow! Ej, stary, zrobiliśmy tutaj szybki klip, nakręciliśmy i wyrwaliśmy dychę nie wiadomo skąd.
Zobacz, hajsik jest.
Jak to się stało? My mamy farta.
Dzięki za dyszkę.
Dzięki za dychę, stary.
Dobrze jest, dzięki za dyszkę.
Masz farta?
Żółwik, żółwik.
Co to kurwa za karta?
Ej, stary, ta dycha nam nie pomoże, ale wiesz, została nam wcześniejsza opcja.
No.
Pamiętasz, o czym wcześniej mówiliśmy? Bo to był akurat przypadek, bo mamy farta. Ale co musisz zrobić? No, o czym wcześniej mówiliśmy?
O czym?
No i ty to zrobisz. Uderzaj tam do pani i działasz. Masz błagać, no błagaj ją normalnie o kasę.
Myślisz, że mi da?
Klękaj, poproś, poproś, bo mamy strasznie kruchą akcję, stary.
2 złote od pani.
Klęknij dla pani, musisz klęknąć.
Przestań mnie nagrywać, bo...
Ale ja go nagrywam, nie panią.
Nie.
Pani chce na nas masochistów wzywać, a my nie mamy jak przeżyć.
Pani chyba mi nie da 2 złotych.
Nie mamy jak przeżyć, stary, a ludzie już chcą nas zaatakować.
Ja sądzę, że ta Ale to pani by mi grosza nie dała, no stary.
Tak. Daj spokój, kurde, Polska biedna, kurde, się prują od razu. Daj spokój. Dobra, wychodź, idziemy stąd.
Kto ma 2 złote?
Nikt ci nie odpowie, kurde, żałują ci 2 złotych. Dobra.
2 złote, potrzebuję ludzie!
Ja nie mogę tak żyć. Tak jak jest Menelica.
Ale co ty niby tutaj? Tak jeden dzień nie możesz wytrzymać bez papierosa, bez jakichś lepszych jedzenia, no co ty?
Nie, musimy się... Muszę zapalić. Musimy wypłacić te pieniądze chyba. Nie, ja to pierdzielę, ale oni i tak się nie dowiedzą.
Ja nie będę wypłacał, ja nie będę oszukiwał.
No weź, misiu.
Mamy 5, ile mamy?
Misiu.
5 coś, tak? No to możemy sobie kupić bułeczkę.
Dasz do szlugi, normalnie ramę kupimy, nie?
Bułeczka kosztuje ile? 30 groszy, jakaś najtańsze bułki i się przeżyjemy, no nie przesadzaj. Ej, bo ty musisz szluga zapalić.
Tak, ja muszę szluga. Może od kogoś wyłudzę szluga. O.
Co, idziesz się zapytać kogoś o szluga, tak?
A pan poczęstować? Prosiłabym bardzo. O, dziękuję.
No i co, i wyżebrałaś, no idź ty.
No papierosa.
No ale to w sumie nawet mogła, to nie wiem, czy to się liczy, nie no, chyba się liczy, ale mogłabyś takie z ziemi zbierać albo tam stamtąd.
Nie no, liczy się, no bo można żebrać. Może ty sobie pozbierać z ziemi, a potem mnie nie pocałujesz, bo będziesz mówił, że jak menelica.
No nie, ja nie muszę, bo ja nie palę, ja nie jestem uzależniony. No i tak bym cię nie pocałował, ale no...
Dobra, kończ to.
Tak nie możemy, idziemy wypłacić, chodź.
No jaja se robisz, przecież już masz szluga, po co ci pieniądze?
No dobra, no ale ja muszę mieć tą paczkę!
Ja nie mogę, jak można być tak upośledzonym i w ogóle uzależnionym?
Idziemy sobie coś...
Co z tobą jest nie tak?
No można być tak uzależniona, nie jestem upośledzona, ty jesteś szybciej upośledzona.
No, jakbyś była mądra, to już byś zarobiła na te szlugi.
Dobra, weź... Ale mi się nie chce!
No tak, bo zamiast zarabiać, to właśnie męczysz dupę, tylko żeby...
Dobra, a ja bym sobie zrobiła...
O, papieros, papieros, papieros!
No tak, dobra, daj mi blika.
No ale to co przegrane przez ciebie?
Dawaj.
Ja zwalam na ciebie.
Dobra, cicho, nie dowiedzą się.
No dobra, masz. 6, 6, 8. Ale to jest oszustwo, no ja przez ciebie przegram, ja bym to wygrał.
Turu. No dobra, ale słuchaj, dredziarz ciągle oszukuje i jakoś nic za to nie robią, tak?
No ale ja bym wygrał uczciwie i by było dobrze, a ty musisz zawsze wszystko zepsuć.
I się nie dowiadują nawet, Kamuś się o tym nawet nie Dobra, weź przestań.
Z wami to zawsze jest taka robota.
Jakbym musiała żyć tak, jakbym musiała, to bym no, na pewno wykombinowała pieniądze, ale nie muszę, no więc dlaczego nie mogę wypłacić?
No ale jest takie zadanie, no czego ty nie rozumiesz?
Oj, tam dobra, ale dredziarz non stop oszukuje, dlaczego ja nie mogę oszukiwać?
No i oszukuję i jest oszustem, a my nie jesteśmy, ja nie jestem, no ty jesteś, no ale...
Ale słuchaj, gdybyś nie chciał, żebym wypłaciła tych pieniędzy, to po prostu byś mi nie podał tego blika, po prostu podałeś mi.
No nie, nie chciałem, ale męczysz i męczysz i nic nie można zarobić normalnie, bo męczysz tylko.
Ale podałeś bez problemu. No bo nie ma, jest po pierwsze jest niedziela, niehandlowa, co my mamy, gdzie my mamy zarobić? Prawie w ogóle nawet ludzi nie ma. No proszę cię, normalnie ludzie siedzą w domu, ci co mają pieniądze.
No ci co nie mają właśnie by sobie pozbierali. Dla nas właśnie.
Ale nie ma od kogo, ja rozumiem, gdyby był poniedziałek czy coś.
Byłoby więcej dla nas.
Dobra, weź przestań, sam dałeś wypłacić mi te pieniądze. Nawet się praktycznie nie sprzeciwiałeś, więc to jest twój problem.
Sprzeciwiałem się.
No i co? Całkiem nieźle zarobiliśmy, nie?
No tak, ale musimy się schować, deszcz kapie, pada.
Na tych sklepach. Znaczy, inaczej. No to możemy wracać na dworzec, jakby prawdziwi bezdomni.
A po co tu przyszliśmy teraz?
No bo jeszcze mam tutaj parę sklepów otwartych. No pamiętasz, dzisiaj jest niedziela niehandlowa i ciężko, ciężko.
Mi się wydaje, że tu już wszystko jest zamknięte. Patrz, wszędzie kraty są zamknięte.
Ale ja mam kilka monopolowych, Karinka.
A co ty chcesz w monopolowym kupić?
No nic, ladę chcę znaleźć.
O nie, w takich monopolowych jest niebezpiecznie.
Daj spokój. I właśnie przez to ominęliśmy 8 sklepów, Karina.
Ja nie będę cię nagrywać w takich warunkach, bo ja się boję o swoją twarz.
Ale ty nie musisz mnie nagrywać, po prostu musimy wyciągnąć kasę. To przecież to wszystko nie musi być nagrane.
A jak nam kamerę zabiorą?
A, tam zabiorą kamerę.
To ja ją schowam pod kurtkę i po prostu wejdziemy.
Słuchaj, Karinka, przejedziemy jeszcze 5-6 sklepów. Ile mamy? Z 40 parę złotych, co?
Mhm.
No i co? I trzeba coś kupić do jedzenia. Ty to nie musisz nic jeść.
Krewetki może.
Co?
No mam ochotę na krewetki, no.
Ale my jesteśmy bezdomnymi dzisiaj, Karina.
No i co z tego?
A ty chcesz krewetki jeść.
No starczy na jedną porcję za 40 zł.
Mhm, a ja będę głodny, tak?
No podzielę.
Bo ty się nawpieprzasz krewetek, tak?
<laughs> Podzielę.
Nażresz się krewetek i ja będę głodny? Będę głodować przez cały...
Podzielę.
No, super.
Patrz, patrz, jakie ładne niebo róże.
To rzeczywiście ładne.
No to nie zjemy krewetek, zjemy co innego.
Karina, to jest romantyczny wieczór bezdomnych.
Tak.
Tak.
Bezdomni się nie przytulają.
Dlaczego się nie przytulają? Właśnie się przytulają, jak im zimno.
No bo mogą sobie przekazać jakieś, nie wiem.
Chodź, Karinka. Tu musisz dać buziaczkę swojemu bezdomnemu. Czujesz się lepiej, że jestem bezdomny?
Tak.
Czy nie? A jakbym był bezdomny, to byś mnie zostawiła?
<laughs> Już się o to pytałeś.
No właśnie, chciałem, żebyś udzieliła prawdziwej odpowiedzi na to pytanie.
Bo <laughs> bym była bezdomna razem z tobą wtedy, no to po co miałabym cię zostawiać?
No ja wtedy byś mnie zostawiła. Wtedy byś znalazła sobie gacha.
<laughs> Tak?
Tak czy nie? <laughs> Nie?
<laughs> No nie.
Nie? Byś była bezdomną? Byśmy spali na ławce razem?
No kurczę, patrz, jaki to jest wybór.
Powiem ci, że jak prawdziwi menele.
No trzeba się poczuć troszkę.
Tylko że to jest zero.
No, ale tak dla smaku, dla wyglądu.
Ile wydaliśmy? Ile nam jeszcze zostało? Tam znalazłem 5 zł, a wydaliśmy za zakupy.
Powiem ci, że to piwo bez alkoholu jest droższe niż piwo z alkoholem, więc...
Ale powiem ci, że dałoby się przeżyć. Tylko jest problem z domem, nie?
No.
Jak jest ciepło, bo jak jest zimno, to jest przesrane. W sensie musimy mieć wtedy nocleg. Zaraz musimy zwijać się w ogóle na dworzec, bo musimy być na 24 się z nimi umówiliśmy.
Myślałam, żeby zaklepać sobie ławkę.
Na dworcu?
No.
Ale my nie będziemy spać na dworcu, bo nas wyrzucą.
A nie można.
Musimy zaszyć się w jakiejś melinie. W sensie.
No ale wiesz, też nie wyglądamy na takich, powiedzmy, bezdomnych.
Czy tak kamerujesz, to co ty?
Ja lubię dziewczyny kamerować.
Ale tak blisko,
No tak blisko, blisko, bardzo blisko.
to lepiej może by było.
No może tak.
To swoją jeszcze kamerujesz?
No, fajna kamera.
Z Bagińskich którąś reklam ten nagrywasz?
Z Bagińskich, to znaczy?
Ja nie wiem, o co chodzi.
Jakich Bagińskich?
Magdę Bagińską?
Nie znamy, nie znamy.
Jestem naprawdę bardzo głodny, nie? I wiesz, po co tu przyszliśmy, co tu robimy.
Przepraszam, dałaby mi pani coś za darmo do jedzenia, bo nie mam pieniędzy w ogóle nic, nie mam. Jestem w strasznej sytuacji, naprawdę, bo mnie mama z domu wyrzuciła i... Aha, dobrze. No, dziękuję. No nie udało się, no.
Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że tak będzie. No ja wiedziałem, to jest... Na co ty liczyłeś w ogóle? Ja wiedziałem, że tak to się skończy. Dobra, zawijamy stąd. Może wyżebramy, no jakoś inaczej to załatwimy, no idziemy.
Co my teraz zrobimy? Przepraszam. Sprawę mam.
No, odcinek nagrywamy i zostaliśmy bezdomnymi i próbujemy sobie jakoś poradzić, bo nie mamy grosza przy duszy i chcieliśmy zrobić jakiś dobry uczynek.
Tak. Szybko bym umył za 2 złote, za 2 złote.
Możemy to wstawić i... bo nie mamy pieniędzy całkowicie.
Możemy, ale ja mam szybko, tylko tak na raz, dwa, trzy.
Możemy? Za 2 złote.
Za 2 złote. Kartą przyjmujecie? Tak, też przyjmujemy.
Jak kartą?
Dobra.
Nie mamy żadnej karty.
Blikiem.
Blikiem.
Dobra. Blikiem? To już myję szybkę.
Ej stary, ale oni chcą nas oszukać, ty jesteś idiotą?
Dobra, przestań.
Ty serio uwierzyłeś w to, że oni ci wyślą 2 złote w blika? Jesteś głupi.
Ty jesteś głupi, byś coś zrobił w końcu.
Albo... No to daj, ja to mogę zrobić, stary, tylko chodzi o to, że chcą nas oszukać, a ty myjesz im szybkę.
Dobra, weź się zamknij, byś coś zrobił, a nie w ogóle nie potrafisz zarobić pieniędzy.
Jak ja nie umiem zarobić pieniędzy, to ciebie oszukali teraz na 2 złote.
Nie na...
Ty jesteś nienormalny, jakiś niepoważny.
Weź się ogarnij, głąbie jeden, bo gdyby nie ja, to byśmy nie mieli nic dzisiaj.
No ale daj to, ja mogę to z chęcią zrobić, ja to nagrywam. Co ty żeś zrobił? Wylałeś pianę na szybę i odeszłeś.
Dobra, zamknij mordę.
Dobra, dawaj, rób to. Widzisz, jak czysto będzie, to będzie najbardziej wypolerowana szyba w internecie.
No na razie jest chujowo.
Wyjedziecie teraz na miasto, to będzie się tak błyszczał, jak psu jajca będzie się błyszczał, nie?
Nie, jest dobrze, jak jedziecie na miasto, to musi być czysto.
Ale elegancja jest teraz, nie? Tak.
Dostaniemy chociaż 2 złote?
Tak, to jest tego warte.
Tak?
2 złote do...
No trzymaj.
Ja pierdzie.
A masz może więcej?
Nie.
A tak 5, no tak 5 zł, no.
Dziękuję bardzo. Dobra.
5 zł i będę zadowolony, tak, będę zadowolony, przeszczęśliwy.
Masz i to ci musi wystarczyć.
O, buziaczka dostałem, dobra, możemy lecieć. Dobra, to dzięki, nie?
Dziękuję bardzo, dziękujemy bardzo.
Dobra, mamy z 2 zika, chodź, chodź, stawaj tutaj.
Tak, mamy.
Stary, po ciężkiej akcji i chodzeniu mamy 12 zł, może kupimy coś w maku.
Jesteśmy... Już mamy 12 zł, stary. Może spróbujemy kupić coś w maku, dobra.
Dobra.
Lecimy.
Okej, jest godzina 23:50, my tak naprawdę tutaj czekamy na nich już tylko i wyłącznie. Będziemy musieli odłożyć kamery, bo kamery są troszeczkę warte do bagażnika ich kamery. No i co, polecimy na jakąś melinkę po prostu, żeby tam nas nie okradli. Czemu nie?
Bo ja chcę iść normalnie spać do domku, a nie w jakiejś melinie.
No nie masz wyboru, jesteś bezdomna dzisiaj. Musisz się poczuć jak bezdomna, Karinka. No ja się poczułem już jak bezdomny, także wiem, że dzisiejszą noc spędzimy na jakiejś opuszczonej melinie. Czekamy tylko na nich, jak przyjdą, to po prostu odłożymy kamery do bagażnika i lecimy na melinę. Okej.
Nic nie kupiłem, znaczy mieliśmy iść do Maka, ale w końcu nie poszliśmy, bo za 12 zł szkoda na Maka wydawać, chyba bułki jakieś kupimy.
Ja mam pomysł, rzućmy się na hotel i ja pójdę spać do hotelu.
Ale ile macie kasy? Ile masz kasy, Wielka?
Zamknięte.
No nie patrz tak na mnie dziwnie. Ile masz kasy? Grosze macie?
20.
Nam zostało z 30 zł, a wam?
My mamy 12 zł.
Żabki nam zamknięły, 12 zł.
No to co my wynajmiemy? A wy ile macie?
No 5,20.
Co wynajmiemy? Ty myślałeś, że coś wynajmiemy.
Ile?
5,20.
Ja nie chcę spać w żadnej melinie.
Chcę byś zobaczył, co nam się nagrało.
Co myślisz, że coś wynajmiemy? Myślisz, że coś wynajmiemy? Bułki, kupmy bułki, ja chcę bułkę chociaż jedną.
Kupmy bułki, coś do bułki i tyle, no.
Ale zamknięta jest żabka, nie mieliśmy po drodze żadnego sklepu, mieliśmy iść do Maka, ale nie opłaca się Maka kupować za te pieniądze.
Nie wiem, ja bym się zaszył na melinie teraz, nie?
Ale to ile?
Ja bym się zaszył na jakieś melinie, mówię wam. Póki możemy.
A se zaraz piwko trzasnę i tyle, i się skończy.
Słyszysz? Do jakiegoś urbexu można iść. Co to?
Gdzie?
Urbexu.
Urbexu, ty chcesz urbexy robić o 24.
Nie, tam
Na pewno nam
Co?
można...
No musimy jakąś melinę znaleźć.
Jaka fu!
to w ogóle.
Ale mamy jakąś melinę.
Fu!
Opuszczoną, no a gdzie chcesz?
Cały dzień już mnie brzydzi.
A gdzie chcesz spać? Co, w pięciogwiazdkowym hotelu?
Biedaki, kurde, najgorsze. Zaraz sobie sam pójdę do mamusi, kurde, pojadę.
Wolę tutaj zostać.
I sobie pójdę na piechotę.
O, ja też mogę iść do mamy.
Ja też.
Ale mamy dokończyć film, tak?
No dokończymy, dokończymy, no.
Mogę was tam przyjąć jak coś.
Dobra, to co, lecimy na ten? Na tą melinę?
Ja nie umiem jak Menel, no.
Ja mam tutaj jedną taką fajną.
Próbowałem. I już nie umiem tak jak...
Dobra, ty do
Ja już nie umiem.
Właśnie, ja tak
ciebie idealnie pasuje.
Ja nie umiem.
samo nie wiem, wiesz, jakie to jest trudne, jak nie
Co idealnie pasuje? To ja nie umiem tak.
Popatrz na siebie, dredziarz i...
No co, popatrz na siebie, masz jakiś problem?
No co, no popatrz na siebie, mam problem.
Masz problem do mnie?
Mam problem, bo wyglądasz jak menel i się plujesz.
Weź, przestań.
Jedyny nie umiesz przetrwać?
To ty ciągle, kurde, masz skarpetki rozwalone i wyglądasz jak fleja i nawet zębów nie myjesz.
Wiesz co? Wstydziłbyś się, że nie umiesz
Nawet
Dobra.
przetrwać.
zębów nie myjesz, a ty do mnie takie rzeczy mówisz.
Wstydziłbyś się.
Dobra, weź zamknij mordę, dredziarz.
Weź, jesteś cała brudna i będziesz mi mówić, co jak ja
Ja jestem czysta.
Ja wiem, że możecie być wkurzeni.
wyglądam, co ja robię.
To żadna.
Bułkę chcę chociaż jedną!
Wiem, że możecie być wszyscy wkurzeni. Ja też nie jest mi miło.
Ja nie rozumiem tego.
Nie jest mi miło.
No mi też nie jest miło.
Dobrze, lecimy na melinę. Stary, ale co ty robisz?
Dobra, musiałeś wyciągnąć tą kamerę?
Dobra, stary, kurwa.
Głodny jest chłopak.
Ale musimy iść na melinę, no.
Dobra, ale no, stary...
Pieprzona bieda, kurde, ludzie w ogóle zero tolerancji w tej Polsce zasranej.
Śmieci wyrzucałem, no.
No tak, w ogóle nie dają jedzenia ani nic. Wstyd to jest w ogóle.
Nie chodzi o to. Są strasznie sceptycznie nastawieni w ogóle do nas.
Dobra, idźcie, no.
Ty stary, ale ja ci słyszysz, dam ci kasę, nie? Bo ja zrobiliśmy trochę więcej. Nie musisz grzebać po śmieciach.
Dobra, stary, ale kurwa... To już nie o to chodzi, nie? Jakieś butelki chociaż...
Ale co, gdzie teraz to sprzedasz?
No w jakimś monopolowym coś wezmą, no. Wyłącz kamerę po prostu i...
Ja już chciałem Menelowi puszki zabrać, ale stwierdziłem, że tego nie zrobię.
Dobra, jak chcecie, to grzebcie w śmieciach, nie? Czy sam będziesz grzebać?
Jakieś butelki trzeba znaleźć, ja zarobię, stary, siano, no. Kurde, już...
No dobra, okej, jak chcesz. Jak chcesz, to jesteśmy na melince, dawaj tam. Włazisz, stary?
Ale idziemy spać już?
No nie wiem właśnie.
Może prześpijmy to po prostu, co?
Melinka, melinka, na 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 na, idzie na melinkę.
Czy on ma taki humor dobry w ogóle?
Nie wiem, dobra, dawaj stary, właśnie.
Wchodzisz też po mnie?
Wchodzę, no.
Zobacz, jak sobie wchodzę na melinkę, kur...
Chodź.
Yeah, yeah.
Książęce jest zwrotne? Chyba nie, nie?
Nie wiem, nie mam pojęcia, stary, ale...
No tutaj trochę tych butelek jest.
Jest bekowo. Może dawaj poszukamy różnych fantów i może coś z tego zarobimy, co?
No też tak myślę właśnie.
Też ci się tak wydaje, kumplu złoty, że coś znajdziemy, poszukamy i damy sobie radę, poradzimy sobie. Poznajdujemy puszki, pokręcimy się, może jeszcze coś wyżebramy, zarobimy pieniądze i przeżyjemy.
Dobra, wszyscy wiedzieliśmy, że tędy możemy wejść, to co?
Ja rozumiem, że my dzisiaj chcemy się upodobnić do tych całych meneli i tych ludzi, którzy nie mają gdzie mieszkać, ale to, że jesteś menelem, nie oznacza od razu, że musisz iść na najgorszą, najgorszą melinę.
Tutaj są łóżka. Tutaj tak, ale łóżko.
Niektórzy śpią gdzieś na dworzu, a nie w takich okrutnych miejscach.
Ej, no tak szczerze, to były lepsze myliny.
No to czemu mi nie powiedziałeś, że są lepsze meliny? Teraz mi.
No bo ta była najbliżej i myślałam, że ja...
Jakie lepsze?
Jakie lepsze?
W sensie...
Co? Jakie lepsze?
Znaczy, mniej brudne.
Ale zobacz, przecież to jest łóżko piętrowe,
A, no właśnie.
I chodziło mi...
poduszka jest. Patrz, to jest styropian, poduszka, łóżko piętrowe, na trzy osoby jest łóżko nawet.
Może stary, połóżmy się po prostu tutaj spać, wyłącz tą kamerę, rano ją włączymy.
Dobra, to ja już po prostu zaczynam. Ja biorę górę, nie?
Rano włączymy może, co?
Dobra, ja sobie zobaczę materiał, to co nagraliście. Macie wszystkie karty ze sobą?
Tak, ja mam.
Masz?
Ja biorę górę.
Macie karty, ja obejrzę materiał i co? I no musimy zostać.
Tak.
Dobranoc, Kamil.
Włączysz kamerę, jak będziemy wstawali i tyle, no nie wiem.
Ale Wiolka, jesteś oszustką zasraną, nie?
Co?
Obejrzałem materiał, oszukaliście, obydwoje oszukaliście.
Co?
Ja nie, to ona mi
Oszukali. Oszukali.
Nie?
Co ona zrobiła?
Ale przyznajecie się do czegoś?
Wypłacili pieniądze.
Co ty zrobiłaś?
Co?
Ona wypłaciła.
On mi dał blika!
Ale to nie...
Wy jesteście jacyś nienormalni, to my właśnie staramy się, a ty sobie pieniądze wypłacasz?
Ale to po co my takie rzeczy robiliśmy? Ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę.
Idę stąd, w dupie mam ten film, idę stąd.
Ale ty rozumiesz tego?
Przecież nienormalna jakaś.
Najgorsze filmy, wszystko psujesz, całą fabułę, cały sens odcinka.
Dobra, przepraszam, ale ja byłam naprawdę bardzo
Dredziarz, chodź
Dlaczego?
Nie obchodzi mnie to, ja też jestem głodny, bardziej niż ty.
stąd, w takiej sytuacji powinniśmy stąd po prostu wyjść, bo ona oszukała i to nie ma sensu.
Ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę. Nie obchodzi mnie twój film, nie obchodzi mnie to wszystko. Ona zepsuła i ja stąd wychodzę,
Nie patrz tak na mnie.
Wszyscy się męczyli, a ty co?
bo nie życzę sobie.
No ja jej mówiłem, ja jej mówiłem.
Dlaczego szukali? Ale dlaczego szukaliście?
Czemu tacy jesteście?
A dlaczego ty pozwoliłeś na to?
No ja jej
To nie
No ale
mówiłem, że tak
mogłeś powiedzieć nam od
dałeś bez
Nie
razu?
pretensji blika.
przyznałeś się? Wolałeś to kryć z nią niż nam się przyznać?
Ona mnie zmusiła.
Nie zmusiłam się, nawet na filmie jest, że po prostu powiedziałam, daj blika, on mi
Jak cię zmusiła?
Nie
dał.
Ale co ty, wy jesteście debilami?
zmusiła.
Myślicie, że to by nie wyszło? Przecież to jest nagrane.
Ale to jest nagrane, sprawdzilibyśmy sceny.
No ja jej mówiłem, że przegramy przez nią.
No ale to później by się sprawdzili.
Mówiłem, że przez nią przegramy.
Nie, to jest świadome fałszerstwo. Była świadoma.
Dlaczego szukaliście? Nie, dlaczego szukaliście? No powiedz mi, Jaszczur.
No bo byłam głodna, nic nie jadłam.
No ja nie chciałem, ja mogłem grać. Ona chciała przegrać.
Ta głodna jest!
Byłam głodna.
Ona musiała fajki kupić na pewno.
Przez nią i tak nic nie mogliśmy
Byłam
W ogóle
zarobić,
głodna.
na tym złomie nic nie znaleźliśmy, w ogóle nam nie dali
pojęczała. Beznadziejną
Byłam biedna.
pieniędzy.
parę mi dałeś, co to ma być?
Byłam biedna, musiałam...
Weź przestań.
Dobra, no film nie ma sensu w tym momencie. Możemy zakończyć ten film, bo...
Ale nie udał nam się.
No nie udał nam się przez Wiolkę oczywiście.
No nie, ale nie udał nam się.
Dobra.
Karina, co o tym sądzisz?
Ale tak trudno.
Karinka przestraszona, wystraszona, wszyscy kurde przerażeni, a ty sobie walisz w kulki.
Ale tak trudno, jak wiesz, że nie musisz, a zmuszają cię.
Co?
Jak wiesz, że nie musisz żerować tak na innych, brać kasę, szukać
Nie masz honoru, nie masz honoru.
Ale to...
Dobra, nie, Nie masz honoru, nie masz za grosz,
pieniędzy.
Chodź, Hubert, idziemy stąd, naprawdę, chodź.
za krztu honoru. Wychodzimy stąd.
Kamerzysta.
Dobra, zacznijmy od tego, że sam nie jesteś lepszy, bo nieraz oszukiwałeś się w filmach.
No ale przed wiadomości wszystkich.
Musimy zakończyć ten film ze względu na to, że po prostu no nie ma sensu go dalej kontynuować, ze względu na to, że Wiolka po prostu oszukała.
Dobra,
Najzwyczajniej w świecie okłamała nas, razem z jaszczurem odpadają.
z jaszczurem razem.
Wiesz, co powinniśmy zrobić?
Właśnie z jaszczurem, nie mów tylko, że ja.
Zostawić ich tutaj.
Oszukali po prostu, no i w tym momencie kończy się film. Przepraszam was, że tak wyszło, no nie spodziewałem się, że Wiola zrobi coś takiego.
I z jaszczurem, bo jaszczur też na to pozwolił.
Dziękuję Państwu za oglądanie.
Pamiętaj, że jaszczur na to pozwolił.
Mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję na dole i do widzenia.
Dobra, nieważne, do widzenia.